Z tej strony Barkas, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku, siedemnastym już, Historia Mundiali, gdzie grając FIFA dwadzieścia jeden, e, omawiam chronologicznie Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, e, i gram mecz finałowy z danego mundialu. Tym razem będzie to mecz pomiędzy reprezentacją Brazylii, którą będę prowadził, a reprezentacją Niemiec. E, S I komputera ustawione jest na poziomie zawodowiec. W dzisiejszym odcinku przenosimy się do roku dwa tysiące drugiego na siedemnaste Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, które po raz pierwszy nie odbyły się ani w Ameryce, ani w Europie, ale w Azji. I po raz pierwszy mamy dwójkę gospodarzy, są nią Korea Południowa i Japonia. Do eliminacji azjatyckich Mistrzostw Świata przystąpiło sto dziewięćdziesiąt dziewięć drużyn z całego świata, walcząc o dwadzieścia dziewięć miejsc. Trzy były zarezerwowane przez gospodarzy turnieju, czyli Koreę Południową i Japonię oraz obrońcę tytułu mistrzowskiego Francję. Były to ostatnie mistrzostwa, na których obrońca tytułu, e, miał zapewniony udział w turnieju bez eliminacji. Rozpoczyna się mecz. E, jak powiedziałem, zagram drużyną Brazylii i mam nadzieję, że no, odniosę zwycięstwo nad, e, reprezentacją R F N, chociaż FIFA dwadzieścia jeden obie są bardzo wysoko notowane i mniej więcej szanse rozkładają się porówno. Od razu akcja Brazylijczyków, lewe skrzydło, będę próbował to jakoś tutaj wrzucić. Ach, no chyba się nie udało, tak jest, piłka w rękach Neuera i to Niemcy rozpoczynają akcję, a ja wracam do eliminacji mundialu do Korei i Japonii. Na pewno niespodzianką było odpadnięcie w eliminacjach Holandii, która przegrała rywalizację z Irlandią. Niemcy natomiast wywalczyły sobie awans dopiero po barażach. Ale teraz piękna akcja Brazylii, spróbuję to jakoś tutaj ominąć obrońców, strzał! Mm. Słupek, słupek ratuje e, drużynę niemiecką przed utratą pierwszej bramki, no ale mam nadzieję, że będzie więcej e, takich składnych, ładnych akcji i jakieś bramki tutaj w tym meczu padną. Do turnieju w Korei i Japonii zakwalifikowała się Polska, która wygrała swoją grupę eliminacyjną i od pierwszy raz od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego mieliśmy swoich przedstawicieli na mundialu. W grupie eliminacyjnej pokonaliśmy silną reprezentację Norwegii, Ukrainy, a także no, całkiem nieźle spisującą się Białoruś. Ale teraz przerywam opowieść, akcja drużyny brazylijskiej. Gwizdek, ojej, będzie, będzie rzut wolny, będzie szansa na bezpośrednie trafienie, tylko muszę tutaj dobrze, dobrze wycelować, żeby bramkarz nie miał żadnej szansy. Tak będzie dobrze, podbicie.
I jest, jest bramka. E, zaraz zobaczymy, jak do tego doszło, bo wydawało mi się, że to był kolejny słupek i pił-, piłka nie znalazła się całym obwodem za linią bramki. E, oj, chyba mamy powtórkę. A tak jest, tak jest, jednak piłka całym obwodem przekroczyła linię bramkową i mamy w tym meczu jeden do zera. Pięknie rozpoczyna nam się ten mecz. Brazylia prowadzi jeden zero w dziesiątej minucie. No jest, jest szansa na to, że zaraz padną kolejne bramki dla mojej drużyny. Tymczasem ja wracam do eliminacji Mistrzostw Świata, do Korei i Japonii i stanęło na drużynie polskiej. Kadra prowadzona była przez Jerzego Engela i prezentowała się bardzo dobrze. Niektórzy nawet przebąkiwali o <laughs> medalu. W składzie Polaków grał Nigeryjczyk Emmanuel Olisadebe, który otrzymał polskie obywatelstwo na dwa lata przed mundialem. W napadzie mieliśmy też Kryszałowicza, w obronie Wałdocha, Hajto, Koźmińskiego. Także to była całkiem, całkiem zgrana drużyna. Bramki bronił Jerzy Dudek. Maskotką turnieju w Korei i Japonii były trzy postacie: Ato, Nick i Kas. Najwyższy żółty Ato symbolizował trenera, różowy Nick gracza, piłkarza, a niebieski Kas to był kibic. Faworytów turnieju było kilku. Przede wszystkim Francja, która broniła tytułu mistrzowskiego i miała w składzie fenomenalnego Zidana. Była także Brazylia z całkiem dobrym składem i która miała apetyt na piąty tytuł mistrzowski. Byli także zawsze silni Niemcy, Włosi i Hiszpanie. Mistrzostwa Świata w Korei i Japonii odbywały się w czerwcu roku dwa tysiące drugiego. W meczu otwarcia Francja niespodziewanie uległa Senegalowi zero do, zero do jednego i to zapowiadało sensacyjne wręcz Mistrzostwa Świata, bowiem po remisie z Urugwajem zero zero i przegraną z Danią trójkolorowi zajęli ostatnie miejsce w grupie i udział Mistrzostw Świata skończył się dla nich klęską. Z grupy A awansowała Dania i Senegal do dalszych gier. Natomiast w grupie B sensacji nie było. Świetnie dysponowali Hiszpanie, wygrali swoje trzy mecze i z kompletem punktów awansowali dalej. O drugą pozycję rywalizował Paragwaj i R P A. Obie te drużyny miały tyle samo punktów, bowiem w bezpośrednim starciu padł remis dwa dwa, a Obie uporały się ze Słowenią i przegrały z Hiszpanią. O wszystkim decydowała różnica bramek, która też była identyczna. Awansował Paragwaj, ponieważ miał jedną bramkę strzeloną więcej. Spójrzmy na nasz mecz. Znowu atak lewą stroną drużyny brazylijskiej. Cały czas tutaj napieram i cały czas mam nadzieję na jakieś bramki. Zakręcił słupek, jeszcze dobitka, nic z tego. Nadal zero zero, a ja już obstrzelałem słupek bramki Neuera dwukrotnie. Cały czas napieram, cały czas staram się strzelić tą drugą bramkę, która dałaby mi komfort. Znowu Brazylijczycy w ataku. Ponownie próbuję się przebić środkiem. Ach, piłka stracona, ale Brazylia ją odzyskuje. Jeszcze jedna próba i znowu Neuer to wyłapał. A ja tymczasem przechodzę do grupy C, właśnie do wspomnianych Brazylijczyków, którzy zmasakrowali Chiny cztery zero, wygrali z Kostaryką pięć dwa i jedynie problem mieli z Turcją, gdzie przegrywali nawet zero jeden, żeby ostatecznie po bramkach Ronaldo i Rivaldo wygrać dwa jeden. Canarinhos zdobyli komplet punktów i awansowali do dalszych gier z pierwszego miejsca. Drugie zdobyła Turcja, która miała tyle samo punktów co Kostaryka, ale lepszy stosunek bramek. No i grupa D, gdzie grała Polska. Mieliśmy wielkie nadzieje i apetyt na sukces. Niestety zaczęło się bardzo, bardzo źle od przegranej dwa zero z gospodarzami turnieju Koreą Południową, która wbrew oczekiwaniu była dobrze przygotowana do turnieju pod wodzą Holendra Gusa Hiddinka. Bezapelacyjnie Azjaci byli w tym meczu lepsi. Polacy byli nieprzyzwyczajeni może do azjatyckich warunków, ogłuszeni pięćdziesięciotysięcznym dopingiem. Przypomnijmy, że ostatni raz grali na mundialu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. No ale to byli zawodnicy, którzy grali w zagranicznych klubach, może nie byli gwiazdorami teraz na miarę Lewandowskiego, ale to byli solidni, dobrzy piłkarze, otrzaskani w europejskich bojach. No niestety nie dali rady. Drugi mecz z Portugalią. Zwycięstwo miało nam przedłużyć szansę i przegraliśmy niestety z Portugalią zero cztery i zostaliśmy pozbawieni złudzeń. Od tamtego czasu przyjęło się, że Polacy na turniejach grają trzy mecze. Mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor. I trzeci mecz takim meczem o honor właśnie był. Zmierzyliśmy się z drużyną U S A, która miała już zapewniony awans, a my, no niestety, wiadomo było, że jedziemy do domu. Engel desygnował do tego meczu drugi skład rezerwowych, którzy mieli się pokazać, zaprezentować. Teraz na chwilę przerywam, ponieważ skończyła się pierwsza połowa. Zerknijmy sobie na statystyki.
No, całkiem dobrze to wygląda. Brazylia oddała sześć strzałów na bramkę przeciwnika, trzy celne, pięćdziesiąt trzy procent posiadania piłki, natomiast Niemcy nie oddali żadnego strzału na moją bramkę i przy piłce byli tylko czterdzieści siedem procent czasu. A ja wracam do tej grupy D, do grupy polskiej i do tego meczu o honor z drużyną U S A. Rezerwowi wyszli bez kompleksów, prowadzili już nawet trzy zero z Amerykanami, skończyło się trzy jeden i w całkiem fajnym stylu zakończyliśmy mundial. Natomiast w grupie E Niemcy zmasakrowali Arabię Saudyjską osiem do zera, zremisowali ze świetnie się spisującą Irlandią jeden jeden, wygrali z Kamerunem dwa zero i to dawało Niemcom awans pierwszego miejsca. Drugie zajęli Irlandczycy, którzy zremisowali z Kamerunem i ograli Arabię Saudyjską. Grupę F można śmiało nazwać grupą śmierci. E, rywalizowała tam Szwecja, Anglia, Argentyna i Nigeria. W tamtym czasie były to drużyny może nie z najwyższej półki, ale bardzo, bardzo solidne i pretendujące do medali na, mistrzostw, na Mistrzostwach Świata. W pierwszym meczu Argentyna zwyciężyła Nigerię jeden zero, a Anglia tego samego dnia zremisowała ze Szwecją jeden jeden. Potem Szwecja ograła Nigerię dwa jeden, a Anglia Argentynę jeden zero. Ostatecznie dwa mecze Szwecja-Argentyna i Anglia-Nigeria skończyły się remisami i dzięki temu awansowały do dalszych gier Szwecja i Anglia. Argentyna niestety odpadła. Grupa G to niespodziewana dominacja Meksyku, który wygrał grupę przed faworyzowanymi, faworyzowanymi Włochami e, i medalistą poprzednich mistrzostw Chorwacją, która tym razem e, no, nie awansowała dalej i z Ekwadorem zakończyła udział w mundialu w pierwszej rundzie. E, Grupa H, e, tam znowu doszło do niespodzianki, bowiem e, tą grupę wygrał gospodarz turnieju Japonia, zostawiając w pokonanym polu Belgię, Rosję i Tunezję. Z drugiego miejsca awansowała Belgia. Zerknijmy na mój mecz. Cały czas Brazylia napiera, chociaż muszę przyznać, że w tej, w tej drugiej połowie Niemcy jakby trochę się obudzili i przeprowadzają całkiem groźne ataki. Teraz lewą tutaj stroną próbują zmiękczyć moją obronę, wrzutka, ale na szczęście obrońcy brazylijscy to wybronili, ale jeszcze nie koniec akcji. Tak, teraz spróbuję wyprowadzić kontrę prawą stroną. Gdzieś szukam napastników, nie wiem, czy się uda kogoś znaleźć, nikt tutaj nie wychodzi. Będzie trzeba próbować kiwki prawą stroną do skrzydła. Podanie.
No niestety nic z tego nie wyszło. A ja przechodzę do omawiania jednej ósmej mundialu w Azji. W pierwszym meczu Niemcy pokonały Paragwaj jeden zero, a zwycięską bramkę strzelił dopiero pod koniec spotkania Oliver Neuville. W drugim meczu Anglicy zaczęli strzelanie już w piątej minucie i wygrali z Danią trzy do zera. Natomiast w meczu Hiszpanii z Irlandią mieliśmy wielkie emocje i dramaturgię do samego końca. Hiszpanie po strzale Morientesa objęli prowadzenie już w ósmej minucie i prowadzili praktycznie przez całe spotkanie. Irlandia wyrównała w dziewięćdziesiątej minucie po rzucie karnym. W dogrywce nie padły żadne bramki i o awansie zdecydowały karne, a w nich lepsi okazali się Hiszpanie. W trzecim meczu Amerykanie wygrali z Meksykiem i wyrastali na czarnego konia mistrzostw. W czwartym Brazylia pokonała Belgię również dwa zero. Natomiast gospodarz turnieju Japonia przegrała z Turcją zero jeden. Trzeba było przyznać, że Turcja gra futbol bardzo przebojowy, bardzo twardy, ale to mogło się wszystko e, kibicowi podobać. E, natomiast teraz przechodzimy do największych kontrowersji tego turnieju. E, drugi z gospodarzy, Korea Południowa, w jednej ósmej spotkał się z Włochami e, i po dogrywce Korea wygrała dwa jeden. Była to olbrzymia sensacja, ale jak wspomniałem, mecz wzbudził potężne kontrowersje, bowiem sędzia spotkania, Ekwadorczyk Moreno, dopatrzył się spalonego Włochów, którego nie było, oraz wyrzucił niesłusznie z boiska Todiego. Ponadto Koreańczycy okrutnie faulowali Włochów, a to oni nawet dostali karnego, a nie Włosi. Na szczęście wybronił go Buffon. Widać było, że, na, że sędzia na siłę chce przepchnąć do dalszej rywalizacji gospodarzy turnieju. Taka ciekawostka, osiem lat później Moreno został aresztowany za przemyt heroiny. W moim meczu wynik nadal jeden zero, ale no Niemcy coraz groźniej atakują. Teraz mają rzut rożny. No mam nadzieję, że nic z tego groźnego dla drużyny Brazylii nie wyniknie. Dobrze, udało się to zneutralizować. A ja przechodzę do meczy ćwierćfinałowych. W pierwszym spotkały się bardzo silne reprezentacje Anglii i Brazylii. Wyspiarze prowadzili po strzale Owena, ale ostatecznie Canarinhos po bramkach Rivaldo i Ronaldinho schodzili z boiska zwycięzcy. W drugim ćwierćfinale Niemcy wygrali ze świetnie prezentującymi się zawodnikami U S A zaledwie jeden do zera. W kolejnym meczu e, doszło do kolejnego skandalu i znowu e, m, przy udziale Koreańczyków. E, po raz kolejny pomagał im sędzia, tym razem z Egiptu, który nie uznał prawidłowo strzelonej bramki dla Hiszpanów, a właściwie dwóch.
Do tego boczni sędziowie przynajmniej dwa razy nie pozwolili na kontynuowanie świetnie zapowiadającego się ataku Hiszpanów, podnosząc chorągiewkę i sygnalizując spalonego, którego absolutnie nie było. Hiszpania nie mogła strzelić bramki przez cały mecz, a Korea po prostu nie potrafiła. Mecz zakończył się karnymi, które przy własnej publiczności wygrali Koreańczycy i awansowali do półfinału. W ostatnim półfinale Senegal zmierzył się z Turcją i zobaczyliśmy bramkę dopiero w dogrywce i złotą bramkę na wagę półfinału strzeliła Turcja. W pierwszym półfinale Niemcy nie dali się pokonać Koreańczykom i wygrali jeden zero. W drugim Brazylia pokonała przebojową Turcję również jeden zero. W meczu o trzecie miejsce Turcy pokonali Koreę trzy dwa, a w wielkim finale przy w obecności siedemdziesięciu tysięcy widzów na stadionie w Yokohamie Brazylijczycy zmierzyli się, się z Niemcami. Co ciekawe, było to ich pierwsze starcie w historii mundiali. Brazylia pokonała Niemcy w finale dwa zero po bramkach Ronaldo, który był absolutną gwiazdą, strzelając osiem bramek i zostając królem strzelców, a Brazylia po raz piąty z rzędu sięgnęła po Mistrzostwo Świata w piłce nożnej. Ja Wam dziękuję za uwagę, dajcie łapkę w górę, cześć, do zobaczenia.